Także tak jak widzicie, tak to będzie mniej więcej wyglądać. Założymy te noże i taką glebogryzarką będziemy pracować. Dobra, stoję tak z 3 metry nad ziemią. Tutaj mamy te linie. Dobrze, mamy ustawione. Mam nadzieję, że nie wpadnie do wody, a ptaszki się nagrają. Zobaczcie, cała fura. Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj jest strasznie zimno na siedlisku, ale właśnie przyjechaliśmy. No i powiem wam, że jest rozwalone. Jest rozwalone jedzonko, ale to nie przez pieski. Słuchajcie, dzisiaj w nocy i w ogóle od 3 dni przychodzi tutaj złodziej i po prostu to wszystko tutaj nam wyżera. A jaki złodziej, to zaraz wam powiem, tylko to wszystko muszę pozbierać. Ja ogólnie myślałem, że to pieski wymyśliły sobie, że będą przewracać ten karmnik i to żarcie wyciągać, ale zawsze się zastanawiałem, dlaczego one to robią, bo w garnkach miały dużo jedzenia i nawet zostawiały, więc głodne nie były, więc po co miałyby rozwalać karmnik? Ale okazało się, że przychodzi jedno zwierzę tutaj o 2:30 w nocy i rozwala. I cywil już wie, jakie to jest zwierzę. To jest szop pracz. Teraz wam pokażę zdjęcie. I z tej kamerki właśnie mamy zdjęcia. Także szop pracz przychodzi codziennie o 2:00 w nocy, rozwala ten karmnik. Pokażę wam teraz ujęcie ze wczoraj, jak to wyglądało. I tak codziennie mamy po prostu to żarcie rozsypane na schodach.
Tak, a wczoraj jeszcze Cywil i Jackie go goniły przez cały jakby staw.
Tak, to jego goniły.
No.
No i ogólnie pieski tam zawsze go gonią gdzieś. I się okazuje właśnie, że to był szop pracz. Także mamy szopa pracza na siedlisku. No i teraz nie wiemy, co zrobić. Czy go jakoś złapać i wywieźć?
Nie no dobra, niech se żyje, niech se żyje.
Niech se żyje, nie? Może uda nam się jeszcze go ponagrywać, ale normalnie jestem w szoku, że tutaj szop przychodzi do naszego karmnika. No ale dobra, zaczynamy dzień, nie cywil? Zaczynamy. Jest Nadia, jest tata, jest babcia z nami. Ania, Szymek chorzy, a Kasia jest z nimi, nie? Dobra, coś dzisiaj porobimy. Nadia mówi, że mamy żurawie tutaj, bo oni tutaj byli wczoraj z babcią.
To.
Ja tutaj wczoraj nie przyjechałem, bo miałem trochę roboty w domu. Ale ogólnie Nadia mówi, że są żurawie, także pójdziemy zobaczyć jajka.
Mają 3 jajka w gnieździe, 3.
3 jajka?
3.
To idziemy na staw. Ciekawe, czy siedzą na gnieździe. Tam odleciał, zobaczcie. Odleciał. To jest nasz żuraw. Ale pokażemy wam jajka. Nadia ma kamerę 360, ale ona będzie za krótka. Ale zawsze z góry może będzie lepiej. Na razie wam nagram zbliżonko. Tam są jajeczka. Takie brązowe. Tak wyglądają jajka żurawia. A teraz weźmiemy 360 i nagramy to z góry.
Jesteśmy z powrotem na podwórku, ale powiem wam, że jak tata tutaj wczoraj był, to robił właśnie gałęzie. Także te gałęzie, które tutaj stały, są już tutaj w postaci zrębków, a wywoził to tam za oborę. Pokażę wam, ile mamy zrębków. Zobaczcie, cała fura. Także fajny materiał do wysypania w grządkach albo pod krzakami. No jest tego trochę. No ale dobrze, dzisiaj mamy taką robotę, że musimy przyciąć tą wierzbę, ponieważ ona nam wchodzi na przewody elektryczne. Jak wiecie, tutaj mamy linię i ona dochodzi do obory, tam mamy licznik. I teraz, żeby gałęzie nie dotykały tego wszystkiego, musimy to wszystko przyciąć. I zastanawiamy się, czy nie przyciąć od razu całej wierzby na takiego grzybka, bo tutaj mamy taką górkę, tutaj mamy taką wyrwę, więc tak troszeczkę dziwnie wygląda. Więc postanowiliśmy, że ją zetniemy po prostu na całości. Także wchodzimy na górę, cywil musi odejść na pewno, żeby nie dostał gałęzią. No i te wszystkie trzy chcemy uciąć. Także ja tutaj gdzieś was ustawię i tniemy. Dobra, tata mi poda piłę, a ja wejdę sobie na tą gałąź, ona nie powinna się złamać. I zrobimy to z gałęzi. Dobra, stoję tak z 3 metry nad ziemią. Tutaj mamy te linie. Idą do słupa.
Nie za blisko.
No. Dobra, możesz mi podać piłę. Dobra. Dobra, piłę mam odpaloną.
Obciąć ci tam?
Co?
Obciąć tam?
No dobra, to tą obetnij. Dobra, mamy. I teraz tamte. Dobra, akcja się powiodła. Tak to wygląda. I mamy trochę więcej miejsca. Tutaj jeszcze tą stronę musimy przyciąć.
Dobra, mamy akcję zrobioną, przynajmniej w większości. Tutaj jeszcze jedną gałązkę utniemy, ale ogólnie linie są już czyste, także nic ich nie dotyka. A wszystkie te gałęzie składujemy tutaj i podjedziemy tutaj rębakiem i będziemy właśnie w tym miejscu sobie to wszystko szatkować, ponieważ łatwiej dociągnąć gałęzie w jedno miejsce niż ciągle jeździć tym rębakiem po całej działce. Chyba żebyśmy mieli jakiegoś kłada, to wtedy tak, ale samochodem to nie ma sensu. Lepiej w jednym miejscu to wszystko robić, a tak jak mówię, gałęzie sobie dociągnąć. Jeszcze mamy takie nożyce i gdzieniegdzie możemy dociąć nożycami. Takie cieńsze. Dobra, ja naciągnę, a to jeszcze tutaj ciachnie. Okej. Takie nożyce kosztują 80 zł. A też, tak, z Fiskarsa 400, te za 80, ale też dają radę.
Fiskarsa 400 ponad. Ale fajne, bo tu są otwory i się nie suwają, jak tylko są takie klinowane, to ci się przesuwają, nie?
Aha. No.
A tak tu super są.
Aha, a to muzyka. Mhm.
Na razie się spisują.
Słuchajcie, idziemy jeszcze z Nadią zobaczyć żurawie. W ogóle Nadia znalazła taki sierp i sobie ścina różne trawki. Ale idziemy właśnie te żurawie jeszcze raz zobaczyć. Ustawimy kamerę i je troszeczkę nagramy. Zobaczymy, jak one wysiadują te jajka. Także dzisiejszy odcinek będzie taki trochę Animal Planet. Tam są te żurawie, odleciały właśnie z gniazda, a my ustawimy kamerę tutaj na brzegu, tą 360. No i pójdziemy sobie na kawkę, a tutaj powinno się coś nagrać, także wysuwam to, tylko żeby mi się nie przewróciło. Przyniosłem taką sztangę, gdzie ona jest? Tam. Przyniosłem taką sztangę i jak właśnie sobie tak ustawiam tą kamerę, to lubię sobie ją właśnie przycisnąć w taki sposób. Dzięki temu to jest sztywne. No i teraz możemy ją włączyć. Rozpoczynam nagrywanie i co? Rozwijam do góry. Dobrze, mamy ustawione. Mam nadzieję, że nie wpadnie do wody, a ptaszki się nagrają. Także idziemy na 10 minut do przyczepy.
There under the neon light, kissing you slowly, you'd hold on to me so tight. Like sand through my hands, let you slip away. Should have been me, now it's him instead. Should have been me there under the neon light.
I jesteśmy w przyczepie. Babcia zrobiła pyszny serniczek. Także kroimy i jemy. A żurawie już słychać, jak skrzeczą. Słyszycie?
Should have been me there under the neon light. Kissing you slowly, you'd hold on to me so tight.
Like sand through my hands, let you slip away. It should have been me, now it's him instead. It should have been me there under the neon light. It should have been.
No słuchajcie, dzisiaj sobie tutaj posprzątaliśmy, nie było za bardzo tematów do nagrywania, więc wracamy do domu, ale na odjezdne ustawiam tutaj kamerę i będziemy polować na tego szopa pracza. Tutaj zostawiłem mu karmnik, nie zamykam go specjalnie, żeby mi go nie rozwalił i mam nadzieję, że o tej 2:30 przyjdzie i go nagramy. Także my jedziemy do domu, a tutaj kamerka go prawdopodobnie nagra. Także jeśli będę miał to ujęcie, to teraz oglądajcie, jak on tutaj przychodzi, jak wygląda i jak buszuje.
It should have been me there under the neon lights. Kissing you slowly, you'd hold on to me so tight. Like sand through my hands, I let you slip away. Should have been me, now it's him instead. Should have been me there under the neon lights. It should have been me.
No i mamy nowy dzień. No niestety nie udało się nagrać tego szopa pracza. Ta kamera uchwyciła tylko kota dzisiaj i to dwa razy. Także no niestety szopa nie ma, ale będę na niego polował. Także w kolejnych odcinkach na pewno tego szopa zobaczycie. A tymczasem jestem z powrotem na działce. I dzisiaj, słuchajcie, jest wielki dzień, ponieważ odwiedził mnie Marcin i Krzysiek i dostarczyli mi glebogryzarkę. Tutaj mam ten sprzęt i za chwilę Wam go pokażę, tylko może najpierw włączę światła. Tak ten sprzęt wygląda, także w kolejnym odcinku będziemy gryźć ziemię właśnie tą glebogryzarką. Tylko muszę zdjąć kółka i zamontować w tym miejscu takie oto noże. Także czeka mnie troszeczkę tutaj poczytania instrukcji, muszę się dowiedzieć, jak to zrobić. No i ta glebogryzarka ułatwi mi właśnie tutaj wyprowadzenie podwórka, bo jak wiecie, mam góry i doliny, a ta glebogryzarka ładnie mi to wszystko tutaj wyrówna. Także tak jak widzicie, tak to będzie mniej więcej wyglądać. Założymy te noże i taką glebogryzarką będziemy pracować. Ale to wszystko zrobimy w kolejnym odcinku. Także na razie biorę instrukcję i muszę przeczytać, jak ją obsługiwać. I z tego miejsca serdecznie pozdrawiam chłopaków. Właśnie tutaj sobie wypiliśmy kawkę, zjedliśmy ciasto i było fajnie. Także to wszystko w kolejnym vlogu. A teraz pokażę Wam, bo w końcu wysprzątałem przyczepę i doprowadziłem ją do takiego stanu, że będziemy mogli tutaj nocować całą rodzinką. Nie wiem, czy Wam mówiłem, ale moje dzieci bardzo chcą właśnie mieszkać w tej przyczepie, a ja tam miałem różne rzeczy poukładane tutaj na tych łóżkach i w końcu to odkurzyłem, posprzątałem. No jeszcze wezmę te moje graciki tutaj.
Ale w końcu Nadia, Ania i Szymuś będą mogli tutaj spać. Jeszcze tylko muszę naprawić wodę, bo w przyczepie, jak wiecie, nam się popsuła i nie leci z kranu. Także wszystko ponaprawiam, ale spać już możemy. Także dzieci za niedługo tutaj przyjadą, tylko pozdają egzaminy. Za 2 tygodnie zdadzą wszystkie egzaminy i już mają wakacje. Także będą miały 4 miesiące wakacji i już będziemy mogli mieszkać tutaj na siedlisku, przynajmniej w okresie wakacyjnym. Także bardzo się cieszę i szczerze mówiąc na to czekałem, żeby w końcu zaczęły się wakacje. Oczywiście 4-miesięczne wakacje mamy w edukacji domowej. W normalnej szkole dopiero za 2 miesiące będą wakacje, no ale my mamy za 2 tygodnie. Także nie bądźcie na mnie źli, ja tylko mówię jak jest, że mamy po prostu wakacje za 2 tygodnie. Ale jeśli ktoś chce, to też się może przepisać do edukacji domowej i też tak będzie miał. Także nie namawiam, ale mówię jak jest. No ale powiem Wam szczerze, że dzisiaj nie mam weny, żeby tutaj pracować, bo jest sobota, godzina 16. Przyjechałem sobie tutaj bardziej pobyć. Mogę Wam pokazać, jak tutaj wiosna się pojawia na naszej działce. Jest dzisiaj 12 kwietnia i zobaczcie, ten krzaczek jest już cały żółty. Wygląda to bajecznie. A pokażę Wam jeszcze inne krzewy. Tutaj się pojawiają pąki, takie różowe. Też to bardzo ładnie wygląda. Tu mamy magnolię, która też już pięknie kwitnie. Takie różowe kwiatki to chyba brzoskwinie, z tego co się dowiadywałem, ale jeśli się mylę, to przepraszam. Pięknie to wszystko wygląda, kwitnie. Tak jak mówię, 12 kwietnia i takie kwiatuszki. Także brzoskwinie kwitną, a ja czekam, aż tutaj się bezy pojawią. Też pięknie będą kwitły. I teraz sobie tak chodzę, mówiłem, że nic nie będę robił, ale tutaj mamy zrębki. Jestem ciekawy, czy dmuchawą jestem w stanie je pozbierać. Tu mam dmuchawę i zobaczymy. 3 kreski bateria. Sprawdźmy. No powiem Wam, że pomału idzie. Z trawy trochę gorzej wydmuchać, ale z tego tłucznia nawet, że idzie. Także ja się tutaj zabawię i za chwilę właduję to na taczkę.
Under the neon lights. Should have been me, yeah. Kissing you slowly, you'd hold on to me so tight. Holding on to me so tight. Like sand through my hands, I let you slip away. Should have been me, now it's him instead. Should have been me there under the
Dobrze, troszeczkę posprzątałem, tak to wygląda. No wywiozłem 2 taczki, ale dmuchawa jak najbardziej się przydaje. Tylko tak jak widzieliście, troszeczkę trzeba grabiami i łopatą pozbierać, ale ogólnie jest fajnie, reszta zgnije. Dobrze, słuchajcie, jest weekend, jadę do domu świętować niedzielę. Trzymajcie się, do następnego vloga. Cześć. Tu jeszcze Wam pokażę, jak tata posprzątał. Ogólnie wywozi te wszystkie śmieci stąd. No zostało jeszcze troszeczkę tam na końcu, tutaj jakiś węgiel. Pozabierał te wszystkie dechy, które tutaj stały. Wywiózł tam do szopy na tył działki i ogólnie robi się czysto. Także jeszcze tutaj troszeczkę z roboty i będzie fajnie.
Aż sobie wejdę tam na górę, zobaczyć jak jest. Czy coś tu się zmieniło? Nic się nie zmieniło. Już się nie mogę doczekać, kiedy tutaj zacznę sprzątać. Ale to trochę później.
Who takes you home tonight?